Witam, tu Miss Creeper, której wysiadło gardło, a za mnie będzie mówić?
JoeyJo. Hej.
No właśnie. Teraz JoeyJo przedstawi rodzinę, bo to pani Żan... Albo ja przedstawię najpierw fabułę. Bo chodzi o to, że jak ostatnio pani Żaneta robiła to, co wiecie, przyłapano ją i skazano by na dożywocie. Lecz cudowna rodzina Von Snake'ów w zamian za to przygarnęła ją jako swoją służącą, więc razem z panią Różą, tak, pani Róża jest tu kucharką, pracuje ładnie. Teraz opowie nam o... nie wiem. Teraz odpowie nam o członkach rodziny, więc kto to jest, pani JoeyJo?
No tak. To jest pani Halina. Wygląda na bardzo poważną, starą babcię. Jednak nie, codziennie jeździ na swoim byku. <laughs> No, jak widać,
Głośniej.
pije nektar.
Robi nektar.
Ale wtedy też pije, nie?
No nie, raczej.
Czy ona ma bloga?
Nie, jeszcze nie.
To stwórzmy jej. Dzisiaj jeździłam na boku, kolejny wpis.
Tak. Mów głośniej, bo ciebie nikt nie będzie słuchał.
Jutro będę jeździć na boku. No dobrze.
No mów głośniej.
No, co mam gadać, bardziej teksty.
No cokolwiek. No, to jest pani Róża, jak wcześniej przedstawiałam.
Cały czas gotuje i... Co ona ma majsterkuje?
No, co? Tak, ona majsterkuje, gotuje. To jest Rosalita.
Cały czas maluje. Ma wyrobione do perfekcji swoje malowanie.
Ja.
I maluje jakiegoś ufolutka.
To jest pani...
To jest pani Żaneta. Jest z nami od początku.
Tak.
Ach, kochana. To jest Abraham. Był Jurand, ale ktoś go zdechł.
<laughs>
Ma on żonę, właśnie Rosalitę, i ma kochankę, Żanetę. Nie wiedzą o sobie ani Żaneta, ani Rosalita. To jest
Madzialena.
córka Żanety. I jest też...
Serio?
No nie pamiętam.
No.
No tak, Żanety.
No tak, no.
Jest też Wincenty, jest to syn Rosality i Abrahama.
Mów głośniej.
Rosality i Abrahama.
Głośniej.
Sama mówić głośniej. On jest artystą jak po mamie i spostrzegawczym.
No. No. A, oczywiście kot. <laughs>
No i nasz kochany, jak ma na imię? Miauczka.
Miauczyk, miauczka, to obojnacze to pamiętają.
Gender. Tak.
Tak. Tak, tu oczywiście, co my mamy? Wszystko.
No nie, to nie ma wszystkiego właściwie.
Bądź cicho, to się tam nie odzywa. A, nie pokazałam im Juranda. Czekaj.
No ale A no Jurand. Jak mogła się o nim zapomnieć?
No ja właśnie nie wiem. A jeszcze muszę pokazać domek.
Przedstawiamy wam, ale przedstawię Juranda. Przedstawiamy wam Juranda.
<laughs>
Nie, on nie jest robakiem.
A no i pani Halina.
Jest prawie.
No.
Portret.
Tak, portret pani Haliny. Dobra, teraz przedstawiamy domek, nie?
I było tak, że pani Żaneta zbugowała się w ścianie.
No właściwie latała, ale to jest...
No.
Hihi, pani Żaneta ćwiczy.
O nie.
Tak. Na obcasach. Ta.
Magdalena powinna.
Magdalena jest dzieckiem. No.
No, powinna.
To jest kuchnia, czyli królestwo pani Róży.
Z pięknym dywanem. Kochają recykling, jak tam widać.
No pani Róża, bo wiecie, taka porządna.
No.
Tu jest gigantyczny stół, bo tu bywają gigantyczne przyjęcia z powodu tego.
Imprezy. Imprezy. On chce chyba jeździć na wózku.
Na wózku inwalidzkim, wiesz.
<laughs> Tak.
Ponieważ on zna wszystkich, prawie chyba.
I za miasta jeszcze. We Francji.
Tak, za miasta, bo we Francji był na
Jest tu pełno kominków również.
Tak.
Później pokażę u góry.
Cicho, bo im będzie zimno. Tu jest królestwo Żanety, jak pamiętacie.
Przy wejściu.
Tak przy wejściu. Tu jest biblioteka.
Malutka, nie?
Tak.
Bardzo.
Tu jest siłownia. Zgadnijcie czyja.
No pani
Żanet. Haliny.
Kaliny.
Tak, to jest sypialnia dzieci. Pokój zabaw, tak.
Całki.
Kicałki. Łazienka służby, łazienka dzieci.
Tylko popatrzcie na to lustro.
No to jest epickie.
Ach, jakby mogli wejść jeszcze w to lustro.
Tak, tu jest łóżko pani Żanety, tu jest łóżko pani Róży, ile się nagrywa? O Boże, 4 minuty.
Nie.
Tu są dwie łazienki takie, jakie są.
Ma coś do zapłacenia?
Haha, patrzcie. Mam w nosie, nie wiem.
Jest cudowne.
Tak, to jest filozoficzny kamyk.
Oni mają piwnicę? A nie, to jest dół.
Nie. Tu jest ten głupi, ten stół, tak, to jest karaoke.
Stół bilardowy. Aha.
To jest sypialnia Rosality, tak.
I Abrahama. Co on robi? Czemu on...
Zbugowane łóżko, cicho. Nikt tego nie widział.
Pani Rosalita maluje, jak zwykle.
Ach, to jest...
Tutaj jest byk pani Halinki.
I inne sprzęty pani Halinki do tortur.
Ciekawe kogo.
No pani Halinki.
Kogo chce torturować?
A swojego męża, który już
Umarł.
tak, nie żyje.
Pokaż jeszcze górę, komin.
A. Hi, cicho. Oni tego nie widzą. Wcale nie ma tu pełno kominów.
Cudownie, nie? Tu Tak, tak.
Nie ma pełno kominów.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A w ogóle tu, a to w ogóle były tu pełno jednorożców, one się hajtały.
Czerwony. Ale pani Róża, ona chciała jednorożca, ale Miss Creeper.
Cicho. Możesz mówić, Marlena, wszyscy wiedzą. Tak.
A Miss Creeper nie chciała go.
Jestem wredna.
Nie.
Nie, bo oni i tak tu latają konie co chwilę. Nie wiem, czemu dzisiaj ich nie ma. Jakieś święto narodowe, no no niedziela, no.
Ale to była.
Dobre święto.
A ty może wyjść z dziećmi na spacer, one tak po prostu
No i proszę.
muszą poznać kilku kolegów, a nie.
Nie możesz sprzątać.
Nie.
Ciocia,
Ona chce tylko sprzątać. No i chuda jest, no co to jest?
Co to jest? Czemu pani Róża jest chuda? Od kiedy? Od kiedy pani schudła? Właśnie, chyba nie.
No. Ale mamy lepszą z wyglądu rodzinkę jeszcze, ale nie pokażę wam tego. Jest głodna.
O, bo tak, pokażemy. A ta Rosalita już przestaje rysować. Tak. Żaneta leży, Abraham leży. Wiecie, czemu obydwoje naraz? Chyba nie wiem, co mówić.
Co sobie
Ja ci nie wiem, czemu latają. A nie, bo tak kupowała.
ciekawe, czemu mają tyle pieniędzy. Ona chce kurę?
Nie, przecież tu nie ma rajskiej wyspy. Ona chce grać. No, to.
A.
Oczywiście, tak. O, czemu nie jesteś w służebnej szacie?
Ona ma takie duże nogi.
Cicho, cicho, ja zapomniałam tu głosu trochę wyciszyć.
Nie, to tylko radio.
No ale tu radio w głosach.
No, wyłącz.
Cicho. Niech jest, niech oni czują muzykę, to im tak pomaga.
Czujesz ten beat?
Nie, nie czuję. Dobra.
Jest jeszcze płaczący byczek tam obok tych szczęść. Co za piękne auto. Nie uważacie?
Tak. Cóż za duży wybór. Tak. To jest pani Róży auto.
Wielka cytryna.
Tak, wielki gimbus. A w ogóle nie wiecie, jak się nazywają maskotki?
A nie, ja też nie wiem nawet. Gimbus, naprawdę.
Tak.
A to pataszon?
Tak.
Czemu nie patapon?
Bo to się samo tak łączyło. Dzieci śpią, to chciała z nimi na spacer jeździć.
No bo się wtedy kontakty robią.
Kółeczko różańcowe.
Ale wtedy kontakty robią się większe.
A po co mi kontakty? Oni i tak będą...
Żeby później mogła... Żeby twoje dzieci nie były twoimi wrogami.
O, a co?
Ej, no o, on z białym duchem.
Ja.
Jurand von Snake. Czy zna ktoś Jurandę?
Tak, Von Snake. Cicho, krzyżacy są źli.
Ale tu nie ma pani tej...
Danuśki nie ma.
Żanety.
Jak nie ma? Jak nie ma?
Jaka Danusia?
Jak nie ma Żanety? Jest Żaneta.
No, jest.
Jest Żaneta, jest Żaneta.
Riperkowska.
Ale
Psychiatryk normalnie.
patologia, mówiłaś.
No patologia, psychiatryk jeden. Wielkie to samo. Ty nie ma co robić. Zgadnijcie, co ona będzie robić.
Malować?
Wow. A zgadnijcie, co jest jego hobby. Prócz siusiania.
Naprawdę.
On gra na pianinie.
Mówiłaś, że jest nieużywane.
Już jest używane, nie widzisz? Normalnie czwarty poziom ma.
Z którego to dodatku?
Ale co?
Ten fortepian.
Chyba z początku gry, a co?
Nie wiem.
Jak nie?
No nie.
Ale mów głośniej.
Ale mówię teraz tylko do ciebie.
A nie, nie mówisz tylko do mnie.
Nie.
Nie.
To co jeszcze można powiedzieć?
Ja wiem, to jest opublikowanie tego, że w przyszłości ona się dowie o tym, bo w ogóle wy nie znacie całej rodziny poprzedniej pani Żanety. Nie znacie jej przyszłości, nie znacie jej niczego. A w tej serii poznacie, tak? Bo się zaczęła nowa seria. Powiedz, że to jest nowa seria.
To jest nowa seria.
A dziękuję. Tak, mam głos, to mogę gadać. A ogólnie Asia zejdź z wersalki.
Ile co to wersja?
Łóżko. Więc co tu jeszcze można dodać, co tu jeszcze można odjąć? Że to koniec odcinka.
Tak, to było takie wprowadzenie.
Takie wprowadzenie do wprowadzenia miauczka. Się żegnamy.
O, kot jest chudy.
Tak.
Chudy.
Oni nie widzieli, jak pani Halina daje. Czekaj.
Dobrze.
Ostatnie, ostatnie, ostatnie musi być. Musi być końcówka.
Jeszcze taki koniec, taki...
I to będzie wam się śniło po nocach.
Czy widzicie jej minę?
Oh yeah.
O!
Tak, i na tym zakończymy. To jest idealna mina osoby.
Ona nie jest wróżką, nie?
Wiesz, nie. Jest człowiekiem. Dobra, kończymy. Ty tam nic nie wciskaj. Stop i pauza, pa.
Hej.
Pa.
Pa.
Hej.
Pozdrowionka.
Dla wszystkich.